Wczoraj góry słowackie, co możecie obejrzeć na moim kanale. Nie wiem, czy to wszystko będę wstawiał po kolei, bo cały czas coś się dzieje, jak to w codzienności. No i atakuję, żeby zapłacić tym naszym taternikom za wstęp i atakuję tam. O, tam. Dobra. Mówię, to już nie zagranica, to już Polska, także wchodzimy w strefę płatną. Płatność tylko gotówką. No i kurwa, już mnie ucieszyli. Płatność tylko gotówką, a ja mam tylko dwie dychy. Zaraz jeszcze zobaczymy, czy mam. No. Można kartą, czy nie?
Gotówka tylko.
A mnie pan za... Dobrze się trafiło ostatnie dwie dychy.
Jeden?
Tak, jeden, jeden. Na więcej mnie nie stać, panie kochany. Ech. Kurwa, i dycha poszła, a na Słowacji gratis. Tutaj u koleżki normalnie pieniądze jak liście z drzew spadają, ale co, lecimy dalej? Gonimy swoją grupę, już się kolejka zaczęła robić. Ach. Ach. Powiem szczerze, że już dawno tutaj nie byłem. Nie szedłem tą Chochołowską. I jakby tutaj po lewej fajna taka zabudowa. Myślałem, że dopiero po 7 kilometrach są jakieś takie chatki, ale to nawet fajnie wygląda. Ten potoczek z prawej też robi wrażenie takie początkowe. No i oczywiście te wszystkie krikolandy to mi się akurat nie podobają, no ale co zrobić. Taki mamy klimat. Kasprówka. Lecimy z Andrzejkiem, powiem szczerze, mocnym tempem. Grupa nam tak odeszła, odstawiliśmy tylko busy, żeby mieli łatwiej. No ale nie czekają, nie czekają te żółwie. Ale okazuje się, że to nie są żółwie. Lecimy sobie tak właśnie tutaj czerwonym szlakiem, schodami do nieba, a na dole korki. Andrzeja nie widać. Słonko już wychodzi. Zapowiada się dobry dzień. Jeszcze zerkniemy, czy go tam nie ma. No nie ma. Andrzej nam zaginął na tych schodach. Może na windę czeka. Nie, okazało się, że Andrzej jednak dochodzi powoli, ale dochodzi <laughs> do grupy. Także nie ma tragedii. Schody.
Mamy to. Padło. Trochę światła. Ile? Mamy to. Po raz kolejny wpadło. No i wreszcie idziesz, idziesz, idziesz tymi oto schodami i w końcu wpadło jakieś słonko w twarz. Robi się coraz ładniej. I zaraz będzie trzeba się znowu rozebrać. O, w ogóle idę cały czas do przodu, a tutaj za mną pięknie się dzieje. Co możecie zobaczyć? Jak szalony w górę, w górę, w górę po tych schodach. No i co, na kamerze fiku miku, 2 minuty i od razu jesteśmy na takim fajnej grani. Panoramka z tej, czyli z prawej, u was pewno gdzie z lewej i z lewej, czyli u was z prawej. I przede mną traska. Ładujemy się tam. Pogoda petarda. W krótkim rękawku już jest za gorąco. Dzisiaj tak ładna pogoda, a założyłem buty biegowe. Za tydzień mam bieg prezesa poczty. Prezes się trochę zmienił, ale słyszałem, że taki ma być mój jakby faworyzowany, który był prezesem. A może spróbuję pobiec w miarę dobrze. No i co? Lecimy na początek na tamtą górkę. W stronę słońca. Co prawda tutaj takie kurde marszo zbiegi, ale to też jest ważne. Tydzień sobie odpocznę, a dopiero co byłem tam, gdzie się ludziki. O, tu idzie nasz kolega, pan Jacek. To on. I już go tak wyprzedziłem. Kawałek biegnąc. A za chwilę pewnie znowu zbieg. Więc co, trzymajcie się. Widzimy się na szczycie. Zdobyte i lecimy na Ornak. A później zobaczycie. Dawajcie ze mną. Nie wiedziałem, że droga na Ornak też prowadzi takim grzebieniem. Dlatego sobie teraz lecę grzebyczkiem. Cyk, cyk, cyk.
O. Z góry wygląda nieźle, nie? A naprawdę to jest płasko. Jest tak, gramery specjalnie tak nagrywają, że nie było dreszczyk emocji. A góry jak góry. I idziemy tutaj. Takie delikatne zboczenie ze szlaku i już jesteś na szlaku. Idziesz tak jak wszyscy, jak ceperki. Chociaż niektórzy tutaj widzę wspinają się. Wspinacze górscy. Jak my się teraz miniemy, no ludzie kochani. Na takim ciężkim szlaku tyle ludzi. Idźcie, idźcie, żartowałem. Dla filmu będzie, że wchodzimy, zdobywamy wielkie góry. No dobra, pójdziemy tutaj, nie będziemy robić tłoku.
Zobacz, co się dzieje.
Jednak było ciężko podobno. O. Mówili, że tu niebezpiecznie. No i co, biegniemy dalej. Najlepsze jest to, że idziesz sobie. Idziesz. Patrzysz sobie w lewo. Co to kurde jest? A, kozica. Idzie sobie szlakiem. No bo co ma robić? Nudno, niedziela. To se poszła, tak? O, zauważyła mnie. Zobaczcie, jaki ten świat mały. Moja tajwańska koleżanka. Dzień drugi. Hello! Siema, co ty tu robisz? Gdzie Patryk?
Do you know where is Ornak?
Nie, Ornak tam.
Huh?
Ty z Ornaka idziesz. Ornak. Ja idę na Ornak. To bye.
Bye.
Good luck.
Dziękuję, do widzenia.
<laughs> Do widzenia. A, dobra, i lecimy dalej. Nastraszyłem dziewczynę, bo myślałem, nie wiedziałem nawet, że to jest szczyt Ornak. Myślałem, że ona kurde tak zboczyła i idzie do schroniska Ornak. Gdzie ja podążam?
Chyba tu, z tego co widzę, taka przecinka. Pamiętam pierwszy mój wyjazd z Andrzejem właśnie wtedy z Ornaka. Szliśmy tędy, chyba na Bystrą czy coś takiego. A teraz zasuwam tą przecinką w przeciwnym kierunku. Historia zatoczy koło. Zobaczcie, to jest taka przecinka i tam brak przecinki. I ja lecę. A teraz znowu będziemy się widzieli w super miejscu. Dawajcie ze mną. Kuła ty harnasie, to chamy kazali mi drzewo nieść. Ciężki balik mi się trafił. Teraz trzeba przejść taki delikatny strumyczek i za chwilę widzimy się na Ornaku. Można go przebiec, można przejść jak kto woli, jak kto lubi. Ale to był taki fajny, fajny w ogóle zapaszek był. Tak naprawdę. I atakujemy dalej. O kurna, już dawno tutaj na ten Ornak nie lazłem. Bo trzeba jednak częściej tu bywać. To zobaczcie, jak tu się zmienia. Kurde. Piękna sprawa. I cyk, i tam się przedziera słonko. Ale już niedługo będzie się przedzierało, bo ono już bardziej zachodzi. Wschód był wcześniej. O, cyk. Powiem tak, pogoda zajebista. Więcej ludzi trochę. Także powiem, no co mam powiedzieć. Petarda. Chodźcie na Ornak. Warto. Bo chodzić po tych wyższych górach to tam ludzi w ogóle nie ma. A tutaj to, zobaczcie. Piękna sprawa. Zjem sobie tutaj bułeczkę. Może się kogoś pozna. Jak na dyskotece. No i co? Oglądajcie dalej, bo nie pokazałem wam czegoś zajebistego. Tak. No i pokazuję wam to wspaniałe miejsce instagramerskie. Instagramerów tutaj nawet bez instagramerów. Zobaczcie tutaj, jaka ekipa jest gruba. <laughs>
Jest stromo, ale to nie jest daleko i tylko do okna Pawlikowskiego.
Tak, wracamy.
I z powrotem wracamy, bo jaskinia jest zalana.
Niestety małpki tam już wchodzą inaczej, ale kolejki się takie nie spodziewałem. Trochę mnie to zaskoczyło, no ale jak już tutaj muszę wejść, no to poczekam te 5 do 20 minut. Ale już małpki idą tam bokiem i później zaraz helikoptery latają. Dzięki.
Ups. Jest instagramerskie miejsce, kolejka znowu i czekamy. No i pokazuję wam to wspaniałe miejsce instagramerskie. Instagramerów tutaj nawet bez instagramerów. Zobaczcie tutaj, jaka ekipa jest gruba. <laughs> Każdy stoi do okna Pawlikowskiego, a powiem wam szczerze, tu nigdy nie byłem. Wejście do jaskini i wygląda to nieźle. No ja bym powiedział, że ładnie. Jestem nad oknem Pawlikowskiego i robi wrażenie, petarda. Jeden fałszywy ruch i nie żyjesz. Dobra, idziemy stąd, bo tu niebezpiecznie. Ach. Powiem, że tutaj niedoceniany szlak, bo naprawdę śliskie kamyki i robi robotę. Nie może pan na razie łapać mojego, bo pan mnie ściągnie albo ja pana. Ale za chwilę tu stanę z boku. Zrobimy wymianę. Okej. Może pan już atakować, a ja sobie popatrzę, co tu się dzieje. No jest ładnie. Powiem szczerze. I zmienia pan łańcuch. Zawsze okno Pawlikowskiego, tym razem idę do jakiejś jaskini. Tam schodzą. Tu wchodzę i dobrze, dobrze moczem daję. Także jak chcecie, na własną odpowiedzialność można tutaj wejść. Czy fajnie? Zaraz się okaże. No co, no jaskinia jak jaskinia, powiem szczerze, nawet mi się tu nie chce łazić, ale nie ma tragedii. Szczerze powiem, nie ma tragedii. Człowieku, wychodzisz jak z basenu. O.
No nie mam najgorsze, jak ja tu zejdę? Nie zejdę, Krzysiek, chyba nie zejdę.
No i dobra, i robią się małe korki. Chłopaki idą w podziemie, a ja idę tymczasem w dół. Nie ma co tutaj zanudzać. Fajny widok, fajne pewno będzie nagranie, bo wygląda to, jakby to było coś niesamowitego. A tutaj tak naprawdę baba z węglem mogłaby zejść, ale węgla tutaj nie ma tak naprawdę. Bardzo fajne miejsce.
No wiem, wiem, bo trzymasz na razie łańcuch. Okej, ja się trzymam.
Spokojnie. Powiem szczerze, nie zazdroszczę mu jechać, jak tutaj tyle ludzi. Ja mam problem biec, a jak on ma jechać? Kurde, to jest tragedia, zobaczcie. Dopiero jak te karety widzą, to schodzą, a tak to ciężko, ciężko biec. Kilometr, także na spokojnie. Nie no, 26. Możemy się ścigać.
No nie, koniecznie.
Nie.
Szacunek, jak 26 to szacunek.
Pana słyszą, to schodzą, a mi zachodzą.
Super.
Kurde, kolega mnie przeciągnął, zmotywował.
Pięknie, super, jest dobrze.
Takich ludzi uwielbiam, także jeździć dorożkami, <laughs> trzymać się.
A, holowałem, holowałem.
Fajnie, kurde, jak tak na spokojnie, nie spięte dupy, to lubię nawet i górali. No byku, jak 10 minut do bramki? Jaskir, kurwa, szybciej niż ty 10 minut do bramki?
Jak?
No mordo, jak to się stało, że Jaskir szybciej niż ty do bramki?
Nie wiem,
Mówisz 10 minut do bramki, a Jaskir.
coś kombinowałem.